Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku wróciliśmy do Norwegii i się niestety okazało, że Horda Fylke nie zdążymy zaliczyć, bo mamy za niski poziom mocy, ale udało mi się zebrać książkę w twierdzy Kjotwego i mamy fajną nową umiejętność. My na razie tutaj mamy ukończoną wschodnią Anglię, tylko że brakuje nam trzech zadań pobocznych, czyli trzech tajemnic. Tak to wątek Anglii mamy ukończony, wątek Grandersbridge również ukończony, brakuje nam jednego zadania, ale tutaj mamy ładnie ukończony wątek Ledesker, w którym mamy wszystkie tajemnice zaliczone. Rygia Fylke też mam zaliczoną, tylko Horda Fylke jest za wysoka. Tutaj nie mam zbytnio pojęcia, gdzie moglibyśmy udać się do sojuszu, ale wydaje się, że raczej tutaj w teren właśnie Oxenfurtu? Nie wiem, jak mogę to zbytnio przeczytać, ale Oxenfurt był oczywiście w Wiedźminie trzecim. Pochodnia w mroku zadanie ukończone. Było to zadanie Stowi, w którym musieliśmy się właśnie spotkać z nią nad grobem Svena.
Good day, my love.
Svenda? Svena chyba, nie jestem pewny. Yy, musimy w takim razie pogadać z Randvi i zobaczyć nową mapę sojuszu. Niestety dużo rzeczy nie możemy zrobić. Eee, no i w takim razie zaczynajmy nowe zadanie. Aha, czyli tutaj mam to pokazane. Mamy trzy tereny zaliczone i trzy tutaj możliwe do wyboru. Uuu, ojojoj, ojojoj. A Zerwi? Nie będzie, że to zrobimy.
Come to me.
Opłacało się zrobić z nią zadanie to oczywiste? Czy coś takiego? Nie pamiętam, ale robiliśmy to z dwa odcinki temu chyba. Tylko trochę Sigurd się nie ucieszy, pokaż mapę sojuszy.
I want to see the Alliance map.
No właśnie, tutaj możemy nim zrobić Luden. dziewięćdziesiąty. Nie najgorzej. Tutaj mamy chyba przednie towary i tutaj mamy srebro. Jak to wygląda na dole? No w porządku chyba. Tych terenów nie możemy, no bo oczywiście nie mamy jak tam sięgnąć. Tych też nie możemy. Wschodnia Anglia ukończona, Grandersbridge również i Ledester też. E, Lunden albo Oxen. Niech będzie może Oxen, bo tam coś nam mówił Sigurd, że tam mamy być.
What of Oxenefordscire?
O właśnie, Sigurd mówił.
Sigurd told me he had business there.
Ah, yes. Sigurd is there now, in fact. He bids you go meet him as soon as you can.
Tak!
He has partnered with a rebellious Thane called Geadric and hopes to install Geadric as Ealdorman in exchange for an oath. There is an alehouse at the center of Buckingham. Sigurd will meet you there.
Okej, czy w piwiarni? Zaczynamy nowy wątek. Starcie, starania o sojusz Oxenfurt.
I should join my brother then. Where is Buckingham?
<laughs> Along the great Ouse River that divides Oxenefordscire, Sigurd will be pleased to see you.
Sigurd czeka w karczmie, a w zasadzie w piwiarni. No to bardzo dobrze. A nie, tutaj nie mogę. W takim razie zróbmy sobie wątek nowego kompletnie miejsca. dwa tysiące metrów. No to w sumie nie dziwne, że aż tam. Hmm. Jak mogłem tutaj popłynąć? Możliwe, że oznaczymy sobie punkt. I tutaj chyba tym znakiem się posłużymy. Bo jednak nie chcę się przeprawić przez wodę, niby to jest wpław, ale chyba koniem będzie i tak raczej szybciej. Plus do tego odkryjemy nowy punkt widokowy, za czym idą kolejne ciekawe zadania w nowym miejscu. Tutaj musiałbym się cofnąć i mamy niby opcję zabicia się chyba. Jednak nie, bardzo dobrze. Więc, a, pamiętam tą twierdzę chyba. Tak, tutaj mieliśmy zadania z Somą, a w zasadzie z wojownikami, którzy tutaj tymczasowo sobie stacjonowali. Więc tak, co mógłbym tutaj zrobić? Na pewno sobie poschodzimy i raczej wyjedziemy właśnie w tamtym kierunku. Niby mamy dłuższy dystans do pokonania chyba. Tak, raczej dłuższy, ale przynajmniej sobie pozwiedzamy trochę mapy. Plus do tego mam nadzieję, że po, e, że poznamy nowe tereny, które zagwarantują nam które zagwarantują nam po pierwsze exp, po drugie fajne znajomości, po trzecie sojusz, który jest oczywiście nam niezbędny, ale nie mam bladego pojęcia, czemu całą Anglię mamy zdobyć, bo oczywiście całą fabułą jest to, że musimy mieć na każdym miejscu w całej Anglii wpływy. Plus do tego też mamy wątki poboczne, takie jak Asgard, e, nasze wizje, Joms Wikingowie, czyli te wszystkie wyprawy i tworzenie własnego wikinga.
What? Dark spirits torment this land.
Co jeszcze tam możemy? Jeszcze możemy mieć w sumie e, szamanki, Excalibur, set króla e, Jerzego, czyli właśnie też Excalibur do niego, nie, Excalibur do niego nie należał, tylko jakiś inny miecz do niego, tak. Excalibur należało, należał do króla Artura, a mi się pomyliło, bo też król Jerzy miał, nie, święty Jerzy miał też taki mieczyk fajny do zdobycia. Oczywiście jeszcze możemy mieć Gungira, czyli włócznie, sporo tych rzeczy jest akurat do robienia. Ja akurat postaram się ich zrobić jak najwięcej. Póki co nie będę się porywać na cent, bo jednak pokazywało nam, że misja Sarandwi jest na dwudziesty poziom mocy, a potem się okazało, że e, gdy zrobiliśmy jej chatkę, dała nam eliksiry i potem się okazało, że jest to misja na dziewięćdziesiąty poziom mocy. Mimo tego, że byliśmy na terenie, który ma dwudziesty poziom mocy. Więc jak my zbierzemy te miksturki, które są na terenie za sto trzydziesty poziom mocy, to wydaje mi się, że raczej to zadanie z Jotunheimem może być sto sześćdziesiąty, jak nie dwieście coś. Więc na razie sobie podekspię postać, potem udamy się do Linden A jeszcze przy okazji, jak będziemy tutaj w tym nowym terenie, to porobimy najpierw wątek główny bardziej, żeby oczywiście rozeznać się, jak tutaj to wszystko wygląda i potem spróbujemy sobie porobić tajemnice przy okazji, bo jednak ja je akurat bardzo lubię robić. To są takie fajne zadania poboczne, które nie zapychają na szczęście ekwipunku. Też mam nadzieję, że niedługo poczynimy postępy fabularne, co nam odblokuje drogę berserka. I z tego co wiem, to właśnie w tej misji mam się spotkać z Bjornem, tylko że to raczej nie jest Bjorn Ragnarsson, tylko to jest Mm, ktoś inny, tylko ma identyczne imię jak Bjorn, syn Ragnara z filmu Wikingowie Ruiny, jakiejś twierdzy, więc odblokuję sobie punkt widokowy. On naprawdę jest tak nisko? Dziwna sprawa. To chyba jest to, tak? Nie, to jest to u góry, dobra. Już nic nie mówię, że za nisko to jest. Yy, I co teraz? A tutaj jest, no to jeszcze nie możemy. No kurde, no. Teraz mam taki problem, jak mógłbym tutaj wejść. Aha. Dobra. O! Prawie. Zejdźmy trochę. Tak. I teraz na... No nie! No co jest z tym sterowaniem? No, chodźżeż. Dobra. Czasem naprawdę nie rozumiem, jak to działa. Ale dobra. Punkt będzie zaliczony. I oczywiście odkryjemy teren i wszystkie tutaj ciekawe miejsca do zwiedzenia. Też z tego co wiem, to niedawno robiłem filmik, w którym odwiedzaliśmy tak jakby grobowiec kogoś. E, tylko właśnie nie pamiętam, jak tam ta misja się nazywała i to było właśnie pod tajemnicą. I podobno w momencie, gdy zaliczymy jedenaście tabliczek, a przez tabliczki mam w rozumieniu dziwne przedmioty, które po wykonaniu tego zadania mi się tutaj pojawiły. Ja, gdy robiłem to zadanie, tak mówię, ale po co mi jest jakaś dziwna taka a, tabliczka potrzebna? I potem się okazało, że ta tabliczka jest zadaniem, e, jest zadaniem pewnym, które musimy zebrać, musimy mieć jedenaście tych tabliczek i potem po jedenastu tych tabliczkach odblokujemy Excalibur. Wydaje mi się, że chyba tak. Tajemni-, tajemnicza tabliczka z rękojeścią. Prawdopodobnie pradawny artefakt wykonany z nieznanego materiału, widnieje na nim biała rękojeść miecza. Takiego i takiego kiedyś może się przydać. I właśnie się przyda, bo musimy mieć takich jedenaście i dzięki nim powinniśmy zdobyć fajny mieczyk. Tutaj tajemnic akurat dużo nie mamy. Wydaje mi się, że nawet mniej niż w wschodniej Anglii. Uuu, odkryliśmy od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, przyjemnie. Może jeszcze kolejny punkt widokowy sobie odkryjemy. Pięć, a tu mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć zadań tylko.
Trochę mało, ale jak dzisiaj mamy odkryć nowy teren, to w sumie zaliczmy sobie tutaj punkt widokowy. Mógłbym niby tutaj to zadanie poboczne sobie wykonać, ale na razie zajmijmy się bardziej odkrywaniem tego całego terenu, żebym potem nie musiał oczywiście tutaj wszędzie łazić. A możliwe, że nam się punkt widokowy przyda, bo zazwyczaj te misje wyglądają w nowych terenach tak, że musimy gdzieś tam pójść, kogoś zapytać, kogoś wziąć, porwać i tak dalej. Naprawdę boję się wody. Nie wiem, czy trzeba mieć jakąś umiejętność, czy jakąś perkę, czy jakieś inne dziwne rzeczy, żeby koń mógł z nami pływać. Bo jestem święcie przekonany, że u kogoś właśnie widziałem taką mechanikę, ale już nie wiem u kogo. Ale dobra, na razie tam się dajmy, tylko właśnie to jest trochę głupie, bo jednak my się cofamy. Chociaż będziemy mogli tutaj użyć punktu szybkiej podróży, ale to chyba nie zmieni nic, bo raczej odległość będzie mniej więcej taka sama, więc w porządku. Nie wiem, czy to jest opłacalne odkrywanie wszystkich tutaj punktów szybkiej, szybkiej podróży, ale jak była kiedyś taka podpowiedź, żeśmy je odkrywali, bo oczywiście odkrywamy przy nich tajemnicę, jak i nowy teren, więc jednak nie muszę tylko jeździć po całej mapie, tylko wystarczy, że przejmę sobie niby jeden punkt wraz ze skarbem, który tam jest ukryty i powinno być chyba już w porządku. Mam nadzieję, że uda mi się oczywiście też poulepszać naszą osadę na ten szósty poziom, bo nie ukrywam, żeby mi się przydały pozostałe budynki, tylko właśnie przydałoby się też pokończyć nasze budynki, które aktualnie mamy rozpoczęte i tą całą chatkę łowców i tą panią Pitię? Petę? Już nie pamiętam, ale tą małżonkę... Nie, siostrę Wallace'a! Jaką małżonkę? Przecież oni byli rodzeństwem. E, też by się przydało to ukończyć, bo mnie ciekawi, czy to będzie jakaś misja związana z Wallace'em, czy jak. Wydaje mi się, że chyba tak, chociaż tak nie do końca bym powiedział. Ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam tutaj niby od razu artefakt, skarbik, nie za dużo tego jest. A powiedziałbym, że tutaj coś mi nie pasuje. Bardzo dziwna sprawa. Jeszcze... A, sekrecik tam dalej. Maska? Nie wiem, co to może być. Pierwszy raz widzę taki znacznik artefaktu. Okej. No przesunę tego tak od razu. No to niszczymy. Teraz mogę to raczej... Yy, Eivor? Co jest? No, no bo w tą stronę pewnie ciągnąłem. To i tak. Uuu. Oj, oj, oj. To mi wygląda na jakieś takie, nie wiem, zadanie główne tak trochę.
O, nie mogę się wspiąć, naprawdę? No, Eivor, no kurde, no co jest z tym sterowaniem dzisiaj? No, nie, no zaraz przez okno chyba wyskoczy, no co jest nie tak? No, mam nadzieję, że tutaj damy radę zdobyć tą tajemnicę, e, ten sekrecik, bo to mnie ciekawi ta maska. Bo wcześniej zdobywaliśmy na przykład mapy skarbów, jako te artefakty. A aktualnie to zbytnio nie wiem, co to może być. Ale wiem, że tutaj mamy punkt szybkiej podróży odblokowany i od razu mamy tutaj chyba skok wiary, albo i nie. Oby był stóg siana, bo inaczej może być co. A też mam nadzieję, że ten artefakt nie będzie jakoś pod ziemią, chociaż nie wydaje mi się, bo tam nie mieliśmy żadnego znaku schodków albo przejścia, chyba że byłoby coś do zniszczenia. Wtedy to niestety mogą być podziemia. Jak tutaj to wygląda? Musiałbym zaskoczyć. Chyba już widzę. Będzie trzeba raczej tędy... Mam przeciwnika tutaj? A, bo on jest tym skarbem, dobra.
I should be cautious around here.
No nie damy tego rady rozwalić. Tutaj to mamy. Mhm. Ciekawe. Jak mogłem tutaj się dostać? Wydaje się, że raczej nie bez przyczyny mam tutaj taki fajny konar. Albo jednak bez przyczyny? Tak po prostu sobie urósł? Jak mogłem tam się dostać do tamtej wieży? Do środka bardziej.
Interesting.
Ale szczerze starać to. Mam jeszcze gracza do połączenia. Jak on tam się kurde dostał? Nie wiem, ale spróbujemy jakoś... O kurde, tędy poschodzić. Idealnie skok. Wiary. Którego takiego nie mamy. Kurde, mogłem tam to żelazo zabrać, ale już srać to. Tylko że właśnie przydałoby się srebro trochę nazbierać, albo jakieś przedmioty po drodze, bo niestety wszystko co miałem to posprzedawałem na łuk drapieżcy, czy jakiś tam inny łuk, który wykorzystuje strzały drapieżcy, więc może być lekki problem. Ale mam nadzieję, że gdy tam dojedziemy, to będzie jakaś fajna akcja, bo nie ukrywam, że przydałoby się w końcu coś fajnego porobić, a nie tylko jakieś nudne tajemnice, chociaż czasem tajemnice są naprawdę fajne.
O, prowiant odnowiony, bardzo dobrze. Ha, ciekawe, czy tutaj będzie jakiś Jomswiki, nie Jomswiking, tylko Drengr. Przybliżyłoby nas to trochę do skończenia wątku owych wojowników i od razu byśmy mieli nową misję związaną z Ragnarem Lodbrogiem. Naprawdę? Tutaj przeciwnicy? O, ale za to mamy kupca stajennego i oczywiście zadanie główne. Nie wiem, czy przypadkiem e, progres na Uplayu się nie zaktualizował, ale to raczej zaraz zobaczymy. Mamy oczywiście orlok i zawody w piciu i skarbik. Oszukaj Sigurda i porozmawiaj z nim. No, no raczej będzie przy karczmie, chociaż zobacz... No tutaj od razu jest.
Show me.
Przy orlogu, będzie tam w środku. Ale tutaj mamy dwa skarby. O to wychodzi. Nie, nie mogę przybliżać. Żelazo. O, kluczyk. Okej, tajemnice. Dobra. Przeprawimy się, prze, się przez ten zbiornik. Szkoda, że to nie ma żadnego mostu, chociaż mogłem pewnie tam dookoła płynąć. Ale niech już będzie. On z tego, co tam Randvi mówiła, będzie sobie w piwiarni czekał. No znowu uderzam w ten mikrofon. On będzie w piwiarni czekał, więc nie ma z tym problemu.
If they see me, this will get messy.
Buckingham, teren zastrzeżony?
These soldiers are tightly wound.
Nie, nieufności. Ale czemu od razu teren nieufności? Póki nas nikt nie widzi, to możemy chyba pobiegać.
An alehouse. This must be it.
No tak, ale piwiarnia to jest to samo co karczma? Dziwne nazewnictwo trochę. Weźmy przez okno. O kurde, jesteśmy w dobrym miejscu?
Sigurd is not here. I'll ask around.
Ha. Pewnie ta kobieta widziała.
These soldiers always leave a bleeding mess.
Are you the alewife here?
You are not welcome here. I've had enough trouble with Danes today.
I'm not here to cause trouble. I'm looking for my brother, a large Norseman.
It was him what caused the ruckus. Him and that other one were here, talking to Thane Geadric. Then Lady Edwin's soldiers swept in. A fight broke out. Your brother and the tanned fella got away. The soldiers nabbed Geadric, though. I was sorry to see that. He's well liked in these parts.
Which way did my brother go?
Hmm. What's it worth to you to find out?
Aby charyzma pomogła.
I'm asking a simple question.
O, nie ma już wyboru.
Look, Dane, you start a scene or a scuffle, and I'll scream for soldiers.
Łatwa charyzma.
You seem to respect this man, Geadric. If he was talking to my brother, it's because he wants what's best for this Shire. Maybe you're a woman who also wants Oxenefordscire to be free and to decide its own fate. A woman who'll stand up for her village, who won't be crushed under the boot of oppression.
I hope I am.
Such a woman would help me find Geadric's friends.
You're right, you are. Your brother and his friend jumped through that window there and scampered off towards the river.
O, tak jak ja.
It's a good bet they hid in one of them fish houses.
Chata rybaków stoją nad rzeką Buckingham. Dobra. A tutaj, no, mogłem się domyślić.
Sigurd and Basim headed south. They wouldn't go far. I'll check along the river.
No to ciekawe, że taką burdę tutaj zrobili. Zobaczymy tutaj świat, jak to wygląda. O kurde, duże miejsce. Że to jest dużo terenów, a mało rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj pięć. No to możemy wszystkie od razu tutaj miejsca zaliczyć, na to wychodzi w przyszłym odcinku. Yy, chata rybaka. A tamta, dobra.
What do you see?
Już chciałem do tej pierwszej iść. Hmm. Dawać się z nim w pojedynek? Chyba wolę oszczędzić sobie trochę strzał. Ciekawe, czy mogłem to miejsce zaliczyć przed tym, jakbym poszedł do tamtej chaty e, tej babki, w sensie tej ka karczmy. Wydaje mi się, że chyba nie. Wcześniej używałem tego zmysłu, raczej nic nie było.
Smells like a fish house. Good spot to hide.
Wait! Stop!
Ahlan wa sahlan, Eivor.
<sighs> We could have cut you to bloody giblets, Wolf-Kissed.
Why so unnerved, brother? It's not like you.
Half the soldiers of the Shire are hunting us. You must have noticed.
Is that why you haven't come home? You're playing hide and fetch with the Mercian soldiers.
Your brother's a busy man, Eivor, weighed down by pressing duties.
Haven't you some murderous errands of your own, Basim? Why are you here at all?
My path crossed with Sigurd's long ago. We work together now, toward a single purpose.
Brother, we should be forging alliances. Send this man back to his warren before he leads you astray.
Eivor, gods above, I'm grateful you've joined us. We have made strides towards an alliance, in fact. A local thane called Geadric has pledged an oath to me.
I've heard of him. The Alewife also mentioned a Lady Eadwyn who commands the soldiers. Why not ally with her?
Lady Eadwyn's husband was the Shire's ealdorman, until Gudrun's army ended his life. Now she's taking up her husband's fight, with the promise of aid from King Alfred of Wessex.
Eadwyn vows revenge on the Danes who stole her husband and her livelihood.
From what we know, Alfred is a fearsome king. If Eadwyn can win his full support, this Shire is lost to Wessex.
So to fight her, you've pledged your sword to a minor thane who likely commands a gang of farmers and fishermen.
Have faith, Eivor. A few hundred Saxons armed with hayforks and billhooks can be terrifying.
Gods.
All men and women, noble or peasant, have within them the seeds of something greater.
This is true. Sometimes greater than the average mind can fathom.
Well, Eadwyn has Geadric in shackles now. All your plotting has turned to ash.
Not if we act soon. She dragged her prisoners to the Longhouse. With you here, we can mount a surprise strike.
If Geadric is our best chance for an alliance, let's see it done.
Rozpoczęto wątek nowego miejsca, kamień paladynki. W porządku. Czyli musimy odbić po cichu w sali biesiadnej jakiegoś gościa.
Sigurd, has Basim talked you into something of little reward?
Eivor, have you lost hope in my warcraft? I heed Basim's wisdom, but he follows my lead, always.
He has the look of one who trusts none but himself.
Basim is secretive by nature, but he is wise and forthright, and he has opened my eyes to a magnificent truth. He has promised me a reward so unusual, so incredible, it will shatter your mind to shards.
Brother, our bond has the iron heft of a war axe. Do not let Basim and his prophecies of good fortune sway you from our simple goal.
Never. Our goal is fixed. We shall soon be the Lords of Mercia.
Ciekawe, że ten dym też się ujawnia, jak nie zabijam z łuku. To jest ciekawa sprawa. No chciałem to po cichu zrobić, ale od razu mnie wypatrzyli. Proszę do sali biesiadnej w Buckingham. Dobra, no to już tam możemy polecieć. To jest trochę dziwne, że gdy blokujemy obrażenia tarczą, nie możemy się ruszać, a gdy mamy ją w ręku, możemy sobie normalnie chodzić. To jest według mnie trochę bezsens. A może da się jakoś zwiększyć siłę, że możemy nosić bronię w obydwu rękach? Nie wiem. O kurde, to jest za duże przybliżenie. W sumie możemy pouciekać. Nie wydaje mi się, żeby to było potrzebne. Tutaj takie rumowisko. Możemy się wtapiać w tłum naciskając E, naprawdę? Ja pamiętam, że w jakimś miejscu mogłem jakiegoś pijaka wynająć? Czy coś takiego zrobić, żeby on właśnie odwrócił uwagę przeciwników? To wydaje się być ciekawą sprawą. Właśnie tutaj już go słychać. Dobra, jesteśmy. Wyważ. A i pewnie Sigurd nam jest potrzebny. Ale tego nie damy rady chyba zrobić. O nie. Musi zachować anonimowość, no to zajebiście. Co ciekawi mi ta czwórka trochę. O, tak, zajebiste. <laughs> Ale to jest dobra umiejętność, co jest? <laughs> Genialny szał. Ciekawe, czy tak samo możemy jakiegoś cięższego przeciwnika zaatakować. Oby. To było zajebiste, tak szczerze. Kurde, dobre są te umiejętności. Chyba powinno już dać radę. O, przeszukanie. Nie, podniesienie. Słabo. Wyważ.
Eadwyn, she's in there.
Come, we'll batter the door.
Never. Our goal is fixed. We shall soon be there.
Sigurd, kill this sweaty fishwife.
Stay your blades. This traitor Geadric will face trial, as will all the treasonous thanes of this shire.
You're the traitor, Eadwyn, calling on Alfred of Wessex begging for his army.
Clap your mead hole, Geadric, lapdog of the Danes.
You'll sell us out to Wessex, and that poxy-ass bastard Alfred. We won't have it.
Eadwyn, you're nothing now but a churlish widow. What power you had lies rotting in your husband's grave.
You heathenish fork-tongued Dane. Foul-smelling heap, I shit on you all.
Aha!
Lady, choose your next words with care, for you see before you the future master of all England, Sigurd of the Hungry Raven Clan.
No, wszystkich?
Lay down your arms, free my friend here, and kiss my lordly feet. You will not get a second chance.
Sigurd, are you cracked?
And you can kiss my rosy red arse, wayface. I've done with this offal. I leave them to you. Flay them alive and tan their flesh for saddles.
No i naprawdę sądzą, że nas pokonają?
What, Geadric? What have they done to you?
O nie, to jest za duże przybliżenie.
What kind of mess did you get yourself into?
To jest znacznie za duże. Aha! Czyli nas jednym ciosem obalili w taki sposób, że nie byłem w stanie wystrzelić tych strzał? Dziwna sprawa. No teraz stałem niby. Czyli tym toporem tak nas nieźle poniewierają.
Could use you! We have the advantage. The hell with you!
Tylko że przydałaby mi się adrenalina dla jakiejś umiejętności, ale niestety wszystko używałem. Tej adrenaliny w ogóle nam nie przybywa. O, nadepnij. Nawet przy zabójstwie. To jest bardzo dziwna sprawa. Może przy zabójstwie tak trochę, ale to i tak jest nic. O, ten mocniejszy. Na niego czwórkę użyjemy, na chorążego.
Untie me! Bastards! Damn it to hell!
O, zajebiste.
Half the escape! I was desperate to fight.
Bardzo dobra umiejętność, uwielbiam ją.
You should have freed me.
Geadric, this is Eivor, my stone-armed sibling.
Well met.
That was your plan, Sigurd, to charm the lady with your vague hope of kingship.
Prophecy, Eivor, not hope.
No time to squabble. Eadwyn's taken most of the Shire's thanes. She has her way, they'll be dead by supper.
Tend your wounds, Geadric. We'll free your friends.
And what of the holy woman Fulke? You promised us a meeting with her.
I did, aye, but it's a fair mystery why you'd want to talk with...
Where is she?
Thane Holt will know. Fulke lives on his lands, but he'll be dead with the rest if you don't stop the trial.
Tell us where and we'll go now. Their lives depend on the speed of your tongue.
Southwest of here, halfway to Oxeneforda, at the Lichvila garrison.
Basim, Eivor, to horse!
O, ciekawe. Południowo-zachodnia część Buckingham. No to tutaj niby.
Off again, Eivor, you and I with blade.
Na mapie bym to zobaczył, jak to wygląda. Tu. Sporo mamy skarów, czyli właśnie będziemy chyba z kimś walczyć. Tutaj mamy Lancaster od razu? No dziwne trochę, bo mam tutaj ten teren dalej nasz niby. Nie wiem. Ale za to wiem, że na razie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Następnego